Hej, hej, witam Was bardzo serdecznie. Przed nami kolejna część takiej miniserii kolekcji CATRICE zatytułowanej Księga Dżungli i dzisiaj mamy następujący pakiecik. Przygotowałam sobie te dwa pędzle, które Wam pokazywałam w pierwszej części. Mam tutaj oczywiście paletę cieni i dzisiaj to jest Bagheera, Mowgli i Baloo. O, taka brązowo-turkusowa. Już Wam pokazuję. Zdjęłam dzisiaj na szczęście już te folijki, także <laughs> nie będę Wam świecić, proszę bardzo. No generalnie właśnie brązowo-turkusowa. O, mam paletę do makijażu twarzy. To jest Baloo i Mowgli. O, ta jest taka delikatniejsza niż poprzedniczka. I oczywiście pomadkę, bo tak jak widzieliście, pomadki są trzy, a w zasadzie balsamy, ale roboczo nazywajmy je pomadkami. Jak już wiemy, mają kolor, więc mogą służyć w roli pomadek. O, okej, to przed nami. Jak widzicie, makijaż mam niedokończony, mam na buzi bazę, podkład, korektor. Korektor sobie delikatnie przypudrowałam, ale nie pudrowałam całej twarzy, bo chcę użyć tego dużego pędzla i tak mi coś intuicja podpowiada, że ja go będę raczej używać właśnie do pudru, więc już go rozpakowuję. No jest śliczny. Zobaczcie. Tak wygląda pędzel w całej swojej okazałości, w pełnej krasie. Ma bardzo ładne, milutkie włosie. No jest to oczywiście włosie sztuczne, ale popatrzcie na to, jak jest wykonana rączka. Tutaj skówka w ogóle, jak to wszystko wygląda. Naprawdę z dbałością o szczegóły. Bardzo ładnie. Kiedyś w którymś filmie Wam powiedziałam, że bardzo lubię pędzle od CATRICE i od Essence, bo one zawsze są robione tak porządnie, bez względu na to, czy takie pędzle są dodatkiem do jakiejś edycji limitowanej, czy po prostu, wiecie, wychodzi jakaś taka miniseria, to zawsze są świetnie zrobione i są bardzo dobrej jakości. Mam ich już wiele w swojej kolekcji i to są porządne rzeczy, nic złego się z nimi nie dzieje. To się nie wychodzi, wiecie, to się wszystko trzyma tak ładnie w całości. No, nie sądzę, żeby tutaj się mogło zadziać coś innego. Ten pędzel również wygląda przepięknie. Jeszcze Wam tak o tutaj pokażę rączkę. Zobaczcie, skówka i włosie. Czyli biorę się za pudrowanie twarzy. Tak jak mówię, to jest ta wielkość, która dla mnie będzie idealna właśnie do nakładania pudru. Natomiast ten drugi pędzel, no nie wiem, po otwarciu zobaczymy. Bronzer, może róż, chyba bardziej róż. <laughs> Przyjrzymy się. W każdym razie tym pudruję sobie całą twarz. O. Włosie jest takie mięciutkie, ale nie jest takie, wiecie, nazbyt miękkie, że jak dotykacie pędzlem pudru, to macie wrażenie, że to jest taki rachityczny pędzel, że to włosie zaraz Wam wyleci i tych włosków jest dosłownie kilka. Nie. Jest to tak zrobione właśnie porządnie.
Jest bardzo przyjemny, mięciutki. No słuchajcie, myślę, że jeżeli macie w swojej kolekcji chociaż jeden pędzel od CATRICE <laughs> lub od Essence, wiadomo, no to mniej więcej wiecie, o czym mówię. Te pędzle zawsze są fajnie zrobione, tak porządnie, milutkie. Bardziej kwestia jakiegoś wyglądu, takiej estetyki, wiecie, ogólnej, czy Wam się dana kolekcja podoba, kolor trzonka i tak dalej. No to uważam, jest zrobione bardzo, bardzo ładnie i świetnie kolorystycznie współgra z całą kolekcją, no bo jak już widzieliście, cała seria jest taka właśnie seledynowo-złota. Ok, pędzel do pudru jak najbardziej na tak. No ale przechodzimy do palety twarzy i oczywiście do drugiego pędzelka. To może ja od razu się dobiorę do tego drugiego pędzla i zobaczymy, jak to wygląda i porównamy, jaka jest wielkość tych pędzli. No to jest, jak widzicie, pędzel taki skośny, ścięty. Ten puchacz duży jest, o, przy nim aż taki, zobaczcie. No i teraz, czy bronzer, czy róż? Zastanówmy się. Nie, chyba dla mnie będzie bardziej poręczny do bronzera, ale oczywiście najpierw zajrzymy do palety, tej do makijażu twarzy i zrobię Wam swatche. Proszę bardzo, jeszcze raz paleta. Z tyłu wygląda to tak, a i jeszcze może Wam porównam z tą poprzedniczką. Tutaj mamy tak, rozświetlacz, róż, kontur, bronzer. No czyli jakby zasada ta sama, ale tutaj są zupełnie inne kolory. O, tutaj mam poprzedniczkę, czyli tę paletę, której używałam w pierwszej części i już Wam pokazuję razem, jak te kolory się do siebie mają. Ta pierwsza, tak jak Wam wspomniałam, jest taka bardziej charakterna. Kolory są intensywne, dość ciemne, ale jest sprawa do ogarnięcia. Tak jak jeśli nie widzieliście w ogóle tej pierwszej części, to odsyłam, bo tam oczywiście testuję tę paletę, paletę cieni i tak dalej. No jest taki pierwszy zestawik. O, no ale palety cieni, proszę bardzo, to jest ta z pierwszej części. No i myślę, że różnicę widać. Tak jak wspomniałam, układ jest ten sam, czyli mamy jeden rozświetlacz róż, tutaj mamy bronzer i coś do konturowania. No i swatche. Rozświetlacz. O, jeśli chodzi o konsystencję, to jest to samo. Rozświetlacz jest taki miękki. Coś, co jest tu nazwane różem też, ale ja nie wiem, czy to jest róż. Bardziej chyba rozświetlacz, zobaczcie. Takie to bardziej rozświetlaczowe jest moim zdaniem. No tutaj mamy oczywiście bronzer i kosmetyk do konturowania, powiedzmy bronzer do konturowania. O, takie kolory. Rozświetlacz, róż, ten jaśniejszy bronzer i kontur. Proszę bardzo, tak to wygląda. Moim zdaniem to jest bardziej rozświetlacz, zobaczcie.
Mamy takie dwa rozświetlacze raczej w tej palecie, bo ten kolor jak dla mnie jest za blady, wiecie. Nie jest to róż. Powiedziałabym tak, dla mnie to będą dwa rozświetlacze, tylko ten jest taki bardziej skrzący się, bardziej świetlisty. Ten jest przygaszony i to jest taka spokojna perełka. O, no myślę, że różnica jest dostrzegalna między tymi dwoma kosmetykami. Przez producenta to jest nazwane różem, ale myślę, że ja będę używać tego w roli rozświetlacza. O, jeszcze mam jedną uwagę, słuchajcie, dodam tego najciemniejszego bronzera, tego niby do konturowania i popatrzcie, to wygląda tak. On jest taki dosyć ciepły. No nic, mamy co mamy. Nałożę to, jak wskazuje producent, w sensie najpierw nałożę ten kontur, potem może troszeczkę rozetrzemy tym, ale jednak różu chyba użyję tego w sztyfcie. Po prostu nałożę go sobie na przypudrowaną twarz, bo tu w tej palecie jednak różu mi brakuje. To nie jest za bardzo róż. Dobrze, nakładam ten bronzer najpierw. O, na białym pędzelku będzie dobrze go widać. Zobaczcie, coś takiego. Raczej ciepły. No nie wiem, czy to jest do końca do konturowania. Popatrzmy. Moim zdaniem to jest zdecydowanie bardziej produkt do ocieplania, wiecie, karnacji niż do konturowania, ale nie to, żeby mi się nie podobał, bo generalnie kolor na twarzy jest ładny, tylko chodzi mi o to, że nie jest to raczej, zobaczcie, taki typowo konturujący bronzer. Nie, raczej taki ciepluch to jest. Bardzo ładny, bo on ma taki czekoladowy kolor. No popatrzcie, taka czekoladka. Tak, a pędzel, właśnie, a pędzel jak dla mnie zdecydowanie do bronzera, bo on jest taki dosyć zbity, jest gęsty, zobaczcie. O. No i też wielkość odpowiada mi tutaj pod kość policzkową, więc raczej będę go używać do bronzera, a nie do różu. I jeszcze dołożę sobie tego jaśniejszego koloru. No i może tak, u mnie w kolejności teraz róż, więc po prostu tak jak wspomniałam, nałożę ten róż w sztyfcie. Najpierw nabiorę na pędzel, no i na twarz. Ostatnio jakoś nie mam takiego, wiecie, lęku, że jak nakładam kremowy kosmetyk, na przykład właśnie na przypudrowaną twarz, na jakieś inne kosmetyki pudrowe, to że coś się podkleja, że coś się złego zadzieje, bo jakoś tak się nie dzieje. Po prostu ładnie się wszystko ze sobą łączy i nie ma tu żadnego problemu. O, i to jest róż. Zobaczcie, to. I rozświetlacz. Mogę to nawet wymieszać, słuchajcie, oba te kolory.
Zresztą i jeden, i drugi mają w sobie taki różowy połysk. Myślę, że to jest widoczne. Więc kolorystycznie się to zgra. Można sobie mieszać. No i proszę, bardzo ładne rozświetlacze. Także słuchajcie, musicie do tej palety podejść raczej tak, że nie, wiecie, bronzer, róż, rozświetlacz, tylko raczej dwa bronzery i dwa rozświetlacze. O, tak ją należy czytać. No bo róż to zdecydowanie nie jest. Ale za to z bardzo ładnym rozświetlaczem. Także tak prezentują się kosmetyki, o, z tej palety. No i ponieważ makijaż twarzy mam ogarnięty, to tak jak poprzednio za kamerą pomaluję brwi, nałożę bazę na powieki i zabieramy się za paletę cieni. Brwi pomalowane. Powiek na razie niczym nie utrwalałam, nałożyłam tylko na nie bazę, bo tak jak tutaj zaglądam do tej palety, to mamy jasnocieliste cienie. Tu jest coś takiego, tu jest coś takiego bardziej żółtego. O, tu mamy też taki jasny cień, więc jest w czym wybierać. To może tak, od razu sobie tę bazę utrwalę, nałożę ten właśnie cytrynowy. Taki lekko żółtawy, w każdym razie jest to mat, a o to tutaj chodzi. Jasny mat. Na powiece to on oczywiście tutaj szału nam nie zrobi, ale ma być tylko tłem. Na załamanie nałożę ten jasny beż. Nałożę go na taki dosyć duży obszar. On na powiekach ma taki delikatnie brzoskwiniowy odcień. Taki brzoskwiniowy brąz. Również w załamanie, ale na nieco mniejszy obszar nałożę ten brąz, taki czekoladowy. To też jest mat. Na razie jakoś tak się złożyło, że używam tylko cieni matowych. Zaraz trzeba się wziąć za jakieś błyskotki. No ale co mogę powiedzieć, że no jeśli chodzi o jakość, to jest to porównywalne do jakości cieni w poprzedniej palecie. To jest dokładnie to samo, ale to w zasadzie było do przewidzenia. Jak widzicie, te maty są takie mięciutkie, poddatne. Raczej rozcierają się bezproblemowo. Wracam do pędzelka od pierwszego cienia i jeszcze sobie tutaj rozblenduję to. Ok, może to załamanie zostawmy. No po prostu trzeba się wziąć za któryś z tych turkusów, one tutaj zobowiązują. Mamy tutaj coś bardziej zielonego, tu są turkusy, to ten chyba też jest turkusowy. On się składa z takich różnokolorowych drobinek, ale generalnie turkusowy i tutaj mamy coś bardziej miętowego. To może tak, najpierw ten środkowy. Nałożę go na... O, jaki jest śliczny, zobaczcie. On jest taki nieoczywisty. Raz jest bardziej zielony, a innym razem niebieski. Śliczny. Nałożę go na górną powiekę, tak na centralną część. O.
O, jaka ślicznotka to jest. Przepiękny. Śliczniuch. Na wewnętrzną część powieki nałożę ten turkus. To jest taka perełka. O, ale też bardzo ładna. A na wewnętrzny kącik i na dolną powiekę nałożę miętkę matową. Na ten wewnętrzny kącik jeszcze coś poleci oczywiście, ale na razie o, tym się pobawimy. Zobaczmy, jak ten miętowy wygląda. No taki leciutki, powiedzmy, że taka pastela, o. Coś trzeba jeszcze by nałożyć na dolną powiekę, ale to za chwilkę. Najpierw przyciemnię sobie zewnętrzny kącik. No i tutaj w ruch oczywiście pójdzie najciemniejszy cień w palecie, ten, ale to nie jest czerń, tylko to jest taki szaro-grafitowy kolor. Zobaczymy, czy uda się tutaj nim przyciemnić powiekę, czy nie. No w każdym razie jest najciemniejszy w palecie, próbujemy. O, spokojnie, popatrzcie. Nawet chyba za dużo nałożyłam. Na dolną powiekę również go dokładam. No i muszę wrócić do pędzelka od pierwszego koloru i znowu sobie tutaj rozblendować, bo się tu troszkę za ostro zrobiło. Bardzo ładne kolorki. Zresztą tak samo jak w poprzedniej palecie. Jeszcze troszkę sobie dodam tego ciemnego tutaj na zewnętrzny kącik, ale dosłownie tutaj tak o. No i to samo oczywiście na drugiej powiece. No i tutaj też trzeba porozcierać. Wszystko to idzie mięciutko, ładnie, tak sprawnie, o. Także do szybkich makijaży <laughs> palety też się nadają. No ta jest generalnie łatwa bardzo w obsłudze, pod warunkiem oczywiście, że lubicie turkus. No bo jakby te turkusy tutaj grają dość ważną rolę. Ta paleta właśnie jest taka brązowo-turkusowa, więc trzeba mieć to na względzie. Jeśli lubicie takie kolorki, takie morskie, no to myślę, że paleta bardzo poręczna. Ok, jeszcze coś by trzeba tu nałożyć na dolną powiekę. No to może jakiś brązik, na przykład tu jest taki ładny złoto-brązowy kolor. Nałożę go o, tutaj, na to miejsce.
No i jeszcze coś należy nałożyć pod łuk brwiowy i na zewnętrzny kącik. Tutaj jest taki srebrny, ładny, właściwie taka kość słoniowa to jest chyba. Tak, bardziej kość słoniowa. Taki ładny, perłowy cień. No i właśnie ten kolor nałożę. Pod łuk brwiowy. O, tutaj. I koniecznie na wewnętrzny kącik, ale tak delikatnie, nie chcę zakryć tego turkusu. O, tak punktowo, żeby tylko tutaj się coś, wiecie, rozświetlało. No i w zasadzie makijaż oczu jest gotowy. To może tak. Jeszcze raz paleta i makijaż. Swatche oczywiście będą, ale za chwilkę. Najpierw jeszcze przy Was pomaluję usta. I tutaj mam kolejny balsam. To jest 0,30. 30 wygląda tak. Również jest tak pięknie tłoczona i tutaj mamy bagirę. Tak jak na tamtym poprzednim sztyfcie był balu, tak tutaj mamy bagirę. No i oczywiście taki roślinny motyw. O, zobaczcie, wygląda to naprawdę bardzo ładnie. Więc nakładam balsam. O, a jeszcze może swatch. Właśnie, zobaczcie. Taki wiśniowy brąz to jest. Tak wygląda kolor 0,30 z bagirą. Dobrze Wam mówię? Dobrze mówię. Bardzo ładny. Kończę makijaż i przechodzimy do swatchy. Makijaż dokończony. Wracamy do palety. Z tyłu podpowiedzi wyglądają tak. W zasadzie całkiem nawet jest to adekwatne w stosunku do tego, co znajduje się w palecie. No bo jak już widzieliście, mamy brązy i turkusy, brązy różnego kalibru, chłodne, ciepłe, błyszczące, matowe, do wyboru, do koloru. Są cienie bazowe, jasne, no bo tak, tu mamy coś białego, matowego i błyszczącego. Tu jest bardziej taki beżowy róż, czy też beż z dodatkiem różowych tonów. Tutaj również mamy coś jasnego, raczej idącego w żółtą stronę. Tutaj jest coś takiego bardziej brzoskwiniowego, także te cienie to jest bardzo duże ułatwienie. No mamy też ciemniejsze jakieś brązy błyszczące. Ten ciemny jest świetny, grafitowy. Jak widzieliście, można nim zewnętrzny kącik przyciemnić. No i te przepiękne turkusy. Ok, bierzemy się za swatchowanie. To może tak, najpierw te dwa kolory tutaj, czyli te biele, tak, to są białe kolory, no powiedzmy, że to jest biel. Tak, tu jest mat i ta błyszcząca. Ta matowa część to rzeczywiście jest taka po prostu biel, biel, natomiast część błyszcząca ma w sobie odrobinę takich cytrynowych tonów. Bardzo ładnie wygląda, właściwie trochę cytrynowych, trochę różowych, o, ale bardzo ładny kolor. Teraz powiedzmy Ten. No i taki brzoskwiniowy brąz, właściwie beż, nie brąz. O. Jeszcze tego matu troszeczkę dodam, bo tak go za bardzo nie widać. Oczywiście cienie, tak jak zawsze, nakładam bez bazy. Pierwsza czwóreczka. Teraz ten ciemny grafito brąz. To jest coś takiego. No, tutaj na palcu jakoś tak blado bardzo wypadł, zobaczcie. Tak jakby się nie nabrał. Wygląda biednie, no ale ważne, że na powiece go widać. <laughs> Dobrze, teraz ten to może co? Może teraz turkus. I znowu taki podwójny. Ten i ta część. To jest ten najciemniejszy w palecie, jakby nie było. No tak na swatchu nie za specjalnie. O. Jeszcze może go ciemnego nieco dodam. Kolejna czwórka. Teraz jasny beż i ten kolor. To jest brąz, jakiś taki miedziany brąz. Ten swatchowałam tak. Teraz ten śliczny, który mam na centralnej części powieki i czekoladowy brąz. Tak, mat, mat. Może tutaj z boczku. Tego jasnego odrobinę tutaj dołożę. O. Jest taki cielisty kolor. Cielisty beżowy z odrobiną brzoskwini. Czyli ten mamy, ten mamy. To może tak, może teraz dla miętka podwójna, czyli mat i coś błyszczącego. No w sumie dużej różnicy tutaj nie ma między nimi. Widać, że to jest błyszczące, ale nie tak bardzo. I mat. Teraz może co? Może ten. O, jaki mięciutki, fajny. No i to złoto, które mam na dolnej powiece. To jest ta miętka. I druga część miętki. Jak widzicie, tak blado dosyć wypadły. Tu jest ten podłużny. O, ten. I złoto. No i zostały nam w sumie trzy ostatnie kolory, ale dwa cienie, bo ten i ten podłużny, tylko że no tu właśnie mamy dwa odcienie. Błyszczący i taki mat. No i te są takie już jaśniutkie. No może tutaj pod spodem.
No to jasne, to ledwo co widać, ale to było akurat do przewidzenia. Natomiast tak, no swatche przedstawiają się w ten sposób i ja odnoszę wrażenie, że jeśli chodzi o swatchowanie i takie kolory po prostu nałożone na sucho, to chyba kolory w tamtej palecie lepiej wypadły niż te. Natomiast na powiekach to jakby różnicy nie było i te są wyraziste i cienie z tamtej palety też były fajne, takie wyraziste, soczyste, widoczne. Więc tutaj ze swatchami może jakoś tak trochę słabiej. W sumie najciemniejszy cień z palety <laughs> wypadł bardzo słabo, a ten miedziany brąz to jest, który to jest? To jest ten. O, całkiem wyraziście, więc no dobra, swatche mamy jakie mamy. Wiemy, że one są na suchej skórze, więc tutaj też jakby nie ma się co czepiać. Na powiece wyglądają bardzo ładnie, są widoczne, pracowało się nimi też przyjemnie. W zasadzie pod tym względem, no to wiadomo, że różnicy między tymi paletami nie ma. Ok, a w ogóle właśnie nie powiedziałam Wam numeru, bo tamta to była 010, a ta to jest 030 Mother Nature's Recipes. No i oczywiście muszę Wam też pokazać te swatche na zbliżeniu. O, tak to się prezentuje w większym zbliżeniu. No może nie jest to jakieś tragiczne, może się trochę czepiam, nie wiem, ale ten najciemniejszy cień, no to tak słabiutko naprawdę wypadł. Te dwa turkusiki też tutaj, ale być może one takie delikatne mają być. No błyskotki generalnie wyglądają lepiej. Cienie matowe troszkę słabiej, ale to też różnie bywa. No zobaczcie tutaj, ten rudy, a ten no niby najciemniejszy z palety. Też różnie to wyszło. No w każdym razie mamy taki stan rzeczy. No i oczywiście z bliska paleta. Proszę bardzo, wygląda tak. Bardzo ładne kolory, pod warunkiem, że lubicie turkusy. No brązy są użyteczne, brązy są dla wszystkich. Turkusy trzeba polubić, trzeba się w nich dobrze czuć. O, i jeszcze w ten sposób. I za nami druga grupa, druga porcja <laughs> kosmetyków od CATRICE z serii Księga Dżungli. Mam nadzieję, że ta paleta Wam się podobała. Ja generalnie lubię morskie kolory, lubię zielenie i turkusy, niebieskości, więc chyba mówić nie muszę, że jak dla mnie na tak, paletka jak najbardziej w moim klimacie, fajna i cienie mięciutkie, przyjemne, bez względu na to, czy weźmiecie pod uwagę maty, czy cienie błyszczące, na powiekach się sprawdzają, chociaż tu niektóre troszkę <laughs> wyszły słabiej. Podobnie zresztą jeśli chodzi o paletę do makijażu twarzy. Przypominam, że tutaj teoretycznie układ jest taki sam jak w poprzedniczce, czyli mamy mieć rozświetlacz, róż, bronzer i coś do konturowania, ale generalnie te dwa kosmetyki chyba raczej powinniśmy, zobaczcie, traktować jako po prostu dwa rozświetlacze. Tak czy inaczej bardzo przyjemna paletka, a kolory ładne. No i następna pomadka do kolekcji, czyli Bagheera. Tak, no i oczywiście taka uwaga, że niby to jest balsam do ust, ale jak widzicie z kolorkiem, czyli w mojej ocenie bardziej taka szminka niż balsam do ust. Ok, Wszystko. Za nami druga część, oczywiście niebawem ukaże się trzecia, także już zapraszam. Wierzę, że widzimy się w kolejnym filmiku. Tymczasem mówię Wam na razie, pa, pa i do zobaczenia.